Witajcie na kanale Jaxon Fishing Team. W tym materiale opowiem Wam trochę o woblerach Holo Select Karaś. Karaś to gatunek ryby słodkowodnej, która występuje we wszystkich wodach śródlądowych w Polsce. Szczególnie upodobał sobie wody stojące oraz wolno płynące, w których występuje spora ilość roślinności. Karaś to ogromny przysmak dla szczupaka. Dlatego stał się inspiracją do budowy jednego z naszych najbardziej rozpoznawalnych modeli woblerów. Te przynęty swoim kształtem przypominają prawdziwego karasia. Tutaj nie chcieliśmy poprzestać na samym kształcie. Zależało nam również na tym, żeby swoją pracą i zachowaniem w wodzie przypominały naturalny, żywy pierwowzór. Dlatego postawiliśmy na
Średnio wydłużony ster, krępy korpus oraz modele średnio głęboko schodzące.
Woblery Holo Select Karaś zostały wykonane w Polsce. Ze względu na to, że stały się prawdziwym hitem i są bardzo łowne, doczekały się aż trzech wariantów w kilku rozmiarach i w szerokiej gamie kolorów. Pierwszy z nich to klasyczny model Holo Select Karaś, na który składają się cztery rozmiary: pięć i pół, siedem i pół, dziewięć oraz jedenaście centymetrów. Woblery te są pływające, najmniejszy z nich schodzi na około półtora metra głębokości, natomiast największa jedenastocentymetrowa wersja schodzi na około dwa i pół metra. Woblery te świetnie sprawdzą się podczas obławiania linii trzcinowisk lub linii podwodnej roślinności. Woblery te występują w aż dwudziestu sześciu wersjach kolorystycznych, od kolorów naturalnych, które spiszą się w trakcie łowienia w czystych i przejrzystych wodach, po woblery jaskrawe, które będą prowokowały do żerowania drapieżniki w mętnych i trudnych łowiskach. Drugi model to karaś S W, który występuje w dwóch rozmiarach, siedem oraz dziewięć centymetrów. Ta wersja karasia została stworzona do łowienia w najpłytszych miejscach naszego łowiska. Szczególnie dobrze sprawdzi się w trakcie prowadzenia nad roślinnością, nad kamieniami, czy tak jak często spotykamy w Szwecji, nad skalistymi rafami. Ze względu na to, że szczupak świetnie widzi w płytkiej wodzie, postanowiliśmy dodać do karasi S W dodatkowy szczegół w postaci wytłoczonej łuski.
czternaście wersji kolorystycznych daje wędkarzowi spore pole manewru. Trzeci wariant to karasie U V, czyli woblery wyposażone w dodatkową warstwę farby, która odbija ultrafiolet. Taki szczegół sprawdzi się podczas słonecznych dni w czystej wodzie, gdy drapieżniki nie są skore do ataku i trzeba naprawdę napracować się, żeby sprowokować je do żerowania. Te karasie ograniczyliśmy do dwóch rozmiarów, osiem oraz dziewięć centymetrów, a także w dziewięciu wersjach kolorystycznych. Zastanawiasz się, jak poprowadzić naszego karasia, żeby był on bardzo skuteczny? My polecamy trzy sposoby. Pierwszy to zwijanie ze zmianami tempa. Drugi, zwijanie z podszarpywaniem, dzięki czemu wobler błyska i odskakuje na boki. Trzeci to zwijanie z krótkimi pauzami, dzięki czemu wobler unosi się i kusi szczupaka do ataku. Tak naprawdę tego woblera nie da się źle poprowadzić. Jego agresywna praca sprawia, że jest on bardzo uniwersalny i wybacza nawet drobne błędy techniczne, a wędkarza ogranicza jedynie jego łowisko, zestaw i wyobraźnia. Woblery karaś dostępne są w dobrych sklepach wędkarskich. A Ty, którego karasia weźmiesz na swoje łowisko następnym razem? Daj znać w komentarzach. Pamiętaj o subskrypcji naszego kanału, żeby być z nami na bieżąco. Cześć!